Dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak krok po kroku zrobić oraz odebrać darmową dekorację na Discordzie totalnie za darmo. Nie będzie ci potrzebna żadna karta kredytowa oraz inna rzecz, żeby otrzymać dwie zajebiste dekoracje. Dlatego przejdźmy do pierwszej dekoracji, w której Discord każe nam zagrać w Simsy 4 przez 15 minut. Dlatego Simsy najlepiej pobrać ze Steama, bo są za darmo oraz najlepiej to się odinstalowuje. Akceptujecie questa, żeby na pewno wam nabijały minuty, później klikacie zagraj oraz czekacie, aż cały pasek się wypełni. Najlepsze jest to, że totalnie nie musicie grać w grę, żeby pasek się nabijał. Wystarczy, że będziecie mieli w tle tą grę odpaloną oraz nabijały wam godziny. I właśnie w taki sposób bardzo łatwo otrzymaliście pierwszą dekorację, także subskrybuj po więcej newsów z Discorda, a my przejdziemy do drugiej dekoracji, w której mamy zagrać 15 minut również jak poprzednio w Valoranta. Pisze, że zadanie jest na Wingbona, natomiast totalnie to jest scam, więc nie musicie zagrać tego trybu oraz możecie odpalić tą grę w tle. Dlatego pobieracie na początku Riot Games, bo podzespoły takie jak Epic Games i czy inne nie współpracują z tym, więc instalujcie Riota oraz po zalogowaniu instalujecie Valoranta. Ważna adnotacja jest taka, że jeżeli nie będzie wychwytywało wam gry, to możecie kliknąć przycisk wykrywania gry. Dzięki temu Discord wychwyci, jak gracie w Valoranta lub macie po prostu w tle i będzie mógł naliczać godzinki do quest. Pamiętajcie o tym, że dekoracje nie są permanentne i trwają aż 2 miesiące, więc korzystajcie, póki można. Dla mnie to tyle, także widzimy się w następnym odcinku.